Witajcie, przyszli Edeńczycy, wszyscy znajomi i mniej znajomi. Zamieszczam tu opis kawałeczka mojego życia, który doprowadził mnie do Zbyszka P. I jak się ono, życie, zmieniło po tym spotkaniu. Po co to robię? Bo chcę zachęcić i was do tego samego. Opiszcie co ciekawsze historie, jak wam zmieniło się życie po działaniach Zbyszka, czy po skorzystaniu z cudów z Janem, z psychologii duchowej, czy w jeszcze inny sposób nauki Zbyszka miały wyraźny wpływ na wasze losy, ale do tego stopnia, że chcielibyście o tym powiedzieć innym ludziom, że chcielibyście innym uświadomić, jaki cud dostaliśmy i że każdy może odmienić swoje życie. I to nic, że za darmo, ale działa i warte jest wszystkich pieniędzy. Ja jako pierwsza przedstawię swoją opowieść, dziwną i nietypową, która uświadamia fakt, że na tym świecie nie było dla mnie żadnego ratunku, nie było znikąd pomocy, aż znalazłam Zbyszka. Jak trafiłam na warsztaty? Cześć, siostra. Witaj, a coś ty taki zaintrygowany? Chcę cię o coś zapytać, bo tyle książek ezoterycznych przeczytałaś, że powinnaś wszystko wiedzieć. A o co ci chodzi? Muszę ci opowiedzieć, co mi się przytrafiło, żebyś miała jakiś obraz. Ale cię wzięło, bracie. Przecież do tej pory tylko się wyśmiewałeś z moich zainteresowań. Ale coś się zmieniło. No słuchaj. Byłem na szkoleniu z grupą współpracowników. Jedną z koleżanek bolała głowa, więc w przerwie, tak na żarty, kazałem jej usiąść na krześle, a ja ją będę uzdrawiał. Taki kawał, bo wszyscy znają mój pogląd na ten temat. Usiadła, a ja zacząłem parodiować wchodzenie w trans. Położyłem jej ręce na głowie i mówię: a teraz moja uzdrawiająca energia w ciebie wchodzi i usuwa cały ból. No, wszyscy się śmiali. Ale spojrzałem na koleżankę, bo jakoś dziwnie siedziała bez ruchu, a ona ma otwarte oczy, ale nie widzi, nie słyszy. Jej tu po prostu nie było. Dotarło do mnie, że coś jest nie tak. Zacząłem ją wołać po imieniu i nic. W jednym momencie byłem mokry, włosy na całym ciele stawały mi powoli dęba. Przerażenie zaczęło mnie paraliżować, bo zrobiłem coś i nie dość, że nie wiem co, to jeszcze nie mam bladego pojęcia, jak to odkręcić. Złapałem ją za ramiona i zacząłem potrząsać, bo nic innego mi do głowy nie przyszło. Po chwili zamrugała oczami i pyta, dlaczego ją szarpię. Co się stało? Odetchnąłem i wydusiłem tylko z siebie pytanie. A jak głowa? O, nie boli.
Irena, powiedz mi, co jej zrobiłem, bo jeszcze dotąd mnie trzęsie w środku. Janek, prawdę mówiąc, nie wiem, aż taka dobra to ja w tym nie jestem. Tyle książek ci stoi na półkach, mówisz, że je czytałaś, to jak możesz nie wiedzieć? Chłopie, czytam, bo szukam, ale w tych książkach tylko się ocierają o ciekawe tematy. Nie wchodzą w sedno, może nie chcą, albo sami tylko tyle wiedzą. Dam ci jakieś, to sam zobaczysz. Dobra, wybierz coś, poczytam. 2 dni później. Cześć siostra, przywiozłem pewne rysunki, żeby ci pokazać, bo jestem ciekaw, jak je odbierzesz. I rozkłada na stole dwie prace w ołówku. Motyw: klęcząca, spętana postać w pozie pełnego oddania, poddania. Łańcuchy, więzy, sztylety, kraty. Uff. Wzięłam je do rąk. Wrażenie popłynęło mroczne, silne, bardzo nieprzyjemne. Ale to paskudne, skąd to masz? A szukałem czegoś i w szufladzie leżały. Okazało się, że Aneta, córka Janka, dostała je od jakiegoś chłopaka i obiecała mu, że je powiesi w swoim pokoju na ścianie. Ale się ich bała i schowała do szuflady. Podobno w satanistę się bawił, za bardzo ją szokował i przestała się z nim spotykać. 2 dni później. Noc. Budzę się nagle. Oczy w momencie robią się wielkie jak pięciozłotówki. Uuu, coś się dzieje. Słyszę, jakby ktoś mi szeptał prosto do ucha. Anetko, kochanie, nie upieraj się, będzie nam cudownie, zobaczysz. I czuję wrażenia na ciele. A cóż to do licha? A, kojarzę, to ten chłopak od rysunków. Myślę sobie, jak on do mnie trafił. Jasne, to ja ostatnia miałam je w rękach i ślad energetyczny go poprowadził. No, mogło być ciekawie, jakby tak na Janka trafił. Ta opcja mnie rozbawiła i pomyślałam sobie do niego, aleś się chłopie ześlizgnął, bez mała jak z córki na matkę. Hi, hi, hi. Cisza. Nagle wszystko się urwało. Po chwili słyszę pytanie, a kim ty jesteś? Kimś, kto oglądał twoje rysunki. Konsternacja. Tamta strona była kompletnie zaskoczona. Ja zresztą też. Jeszcze nigdy tak wyraźnie z nikim się nie kontaktowałam. Telepatycznie chyba. Tyle, że to nie była telepatia, ale wtedy o tym nie wiedziałam. Rano zadzwoniłam do brata, opowiadając mu o zdarzeniu jak o ciekawostce. Ale wieczorem już mi do śmiechu nie było. Chłopak do mnie trafiał, jak tylko wpadał w emocje. Widocznie, kiedy przeszło zaskoczenie, przyszła złość i inne podobne reakcje.
W nocy rozmawiałam z człowiekiem, ale później to było rozjuszone zwierzę. I trzymał mnie na tej energetycznej nitce jak na łańcuchu. Wiedziałam, co w danej chwili robi. Wiedziałam, kiedy matka wchodzi do jego pokoju i woła go na posiłek. Wiedziałam, kiedy idzie do pracy i kiedy wraca. On cały wolny czas o mnie myślał. Słyszałam wyzwiska i groźby. Czułam jego wściekłość. Ale najgorsze było wrażenie fizyczne. Czułam się tak, jakby moje ciało było podłączone do prądu, a jego natężenie regulował tamten chłopak lub siły, które mu pomagały. Mnie to akurat było wszystko jedno. Przeżywałam jakiś koszmar. Byłam całkowicie na łasce satanisty. On do mnie mówił: i na kolanach będziesz mnie, suko, o śmierć prosiła. A ja faktycznie w swoim domu padałam na kolana. On do mnie: taką ci puszczę energię, że flaki wyplujesz. A u mnie występowały torsje, tyle że na sucho. Albo zaraz ci ten głupi łeb ukręcę. A moja głowa się niebezpiecznie na boki wykręcała. Moje dorosłe dzieci na to patrzyły. Janek też został wezwany, żeby widział na własne oczy skutki oglądania rysunków. Cała ta sytuacja była po prostu żenująca. Tego samego dnia wieczorem. Przyniosłam ci soli. Córka wpadła do pokoju i postawiła na podłodze 3 kilo soli. A na co to? Pytam. Pentagram będziemy sypać wokół łóżka. To może jakoś zatrzyma jego działania i trochę się prześpisz, oświadczyła. Dobra, słyszałam, że takie rytuały działają. Wytargałyśmy łóżko na środek pokoju i starannie usypały piękny pentagram. Zadowolona z efektu naszej pracy położyłam się spać z wielką nadzieją. I nic. Wibracje w ciele były tak silne, że się nie dało spać. Rano, skoro świt, córka wpadła do mnie. I co? Pomogło? Jak się czujesz? Dopytywała. Dziecko, pentagram to zwykła bajka, jak czosnek na wampiry. Jak to? Kompletnie nic? Kompletnie nic. Rozłożyłam ręce. Nie dało się jeść, nie dało się spać. Wibracje w moim ciele nie pozwalały się skupić na czymkolwiek. Słyszałam głos, widziałam różne sceny, a najgorsze były te, w których chłopak włączał jakieś urządzenie, ustawiał je na moją częstotliwość, a ono wysyłało strumień energii, na przykład do mojego brzucha. Widziałam to i czułam. Sytuacja nas przerosła. Nie wiedzieliśmy, co zrobić. Córka moja szukała w internecie, jak się bronić przed satanistami, ale konkretnego przeciwdziałania nikt nie umiał podać. Siostra, wyczytałem w internecie, że wahadło może rozproszyć taki strumień energii i że można naładować przedmiot, który będzie neutralizował tę energię. Janek się bardzo zaangażował. I myślisz, że to pomoże? Zapytałam z nadzieją.
A masz inny pomysł? Oddał pytanie. No, nie mam. To co proponujesz? A znasz się w ogóle na wahadłach? Nie, ale poczytałem, zamówiłem i za 2 dni przyjdą. W jego głosie odkryłam odrobinę dumy. Okej, doczekać się nie mogę. Czekałam niecierpliwie. Cześć Irena, mam wahadła i kamienie. Już je nawet naładowałem, jadę do ciebie, oświadczył przez telefon. Przyjechał, kamienie porozkładał, ekrany jakieś i znowu z nadzieją czekałam na efekt. Niestety mierne te efekty były. Na drugi dzień zredukowali mnie, straciłem pracę, zakomunikował mi Janek. I co teraz? Wystraszyłam się. Nie dość, że ja mam kłopoty, to jeszcze jego egzystencja została narażona na szwank. Teraz to cały czas będziemy mogli poświęcić na obronę, stwierdził. <laughs> No i tak było. Wpadliśmy w jakąś paranoję. Nocami wsiadałam do samochodu i jechałam do Janka. Razem z Basią, jego żoną, pracowałyśmy wahadłami. Co rusz Janek stwierdzał, że potrzebne mu są większe, więc kupowaliśmy większe. O, patrzcie, nareszcie mam to, co zadziała jak trzeba, powiedział, pokazując mnie i Basi nowy nabytek. Uff, a cóż to za kobyła? Zapytałam zaskoczona na widok prawie półmetrowego wahadła. Piękne, co? Patrzył na nie z zachwytem. Owszem, zobaczymy, co zdziała. Niestety, znowu fiasko. Czułam się beznadziejnie, słaba, umęczona i udręczona. Córka z zięciem poszli do księdza. Pytali o możliwość jakichś egzorcyzmów, o jakąkolwiek pomoc dla mnie. Ale ksiądz odesłał ich do psychiatry. Znalazłam w gazecie ogłoszenie o usługach w tym zakresie. Zadzwoniłam. Niestety już w trakcie rozmowy ów specjalista się wycofał, odsyłając mnie do poważnych egzorcystów, którzy biorą 1000 zł za usługę, a nie 50 zł jak on. Fakt, nic nie umiał zrobić. Następny, którego znalazłam, kazał sobie najpierw zapłacić, a dopiero później miał działać. Byłam spanikowana, bo głos mi obiecywał, że niedzieli nie przeżyje, a tu piątek wieczór. Jak facetowi zapłacić, kiedy ja na Śląsku, a on nad morzem mieszka? W sobotę rano okazało się na dodatek, że banki i poczty są nieczynne. Ale dzieci znalazły w okolicy jakąś możliwość i pieniądze poszły. Kolejny telefon do speca. No dobrze, ja mogę sprawdzić, czy nie kłamiecie. Sprawdził. I zadziałał, jak obiecał. I co? I pomogło. Cisza, spokój. Odżyłam. Przez miesiąc było pięknie, a potem wszystko nagle wróciło. Znowu telefon do speca. Znowu spec działa. Ale już mu się nie udało zablokować działań satanisty czy czego tam, co nam nie działało.
W końcu powiedział mi wprost, że jestem wariatką, że sama to wszystko wymyśliłam i niech się od niego odczepię. Janek czuł się winny. Pomagał mi jak mógł. Szukał intensywnie sposobów pomocy. Oprócz wahadeł, kamieni, ekranów wpadliśmy na pomysł, żeby udać się po pomoc do bioenergoterapeuty. Może on. Wybraliśmy faceta z 10 najlepszych w rankingu. I nie wypał. Tak zakochanego w swojej wielkości człowieka widziałam po raz pierwszy w życiu. Ja go w ogóle nie interesowałam. Opowiadał tylko o sobie. On nawet nie słuchał, o co mi chodzi, ale zapewniał, że oczywiście pomoże, bo bardzo skutecznie zabezpiecza człowieka potrójnym płaszczem energetycznym. Proszę pana, ale najpierw trzeba usunąć to coś, co czuję, że usadowiło się we mnie w środku. Błagająco prosiłam, bo naprawdę czułam się tak, jakby to, co wysyłał mi satanista, żyło we mnie własnym życiem. Ni to coś, ni to ktoś. Tak, tak, oczywiście, nie przejmuj się, kochaniutka, wszystko będzie dobrze. Stań sobie tutaj, a ja cię zabezpieczę. Popatrzyliśmy z Jankiem na siebie i machnęłam ręką z rezygnacją. Rób sobie, facet, co chcesz, pomyślałam sobie tylko i stanęłam posłusznie, gdzie kazał. Faktycznie czułam, jak owija mnie energią, ale czułam też, że ten intruz we mnie nie czuje się komfortowo. Po wszystkim wróciłam do domu. Byłam sama. Po pół godzinie nagle czuję smagnięcie batem przez plecy. Obróciłam się gwałtownie, żeby zobaczyć, kto to. Oczywiście nikogo nie było. Wiem tylko, że ta ochrona pękła i opadło, a owo coś we mnie najnormalniej w świecie odetchnęło. Matko święta, co to jest? Byłam coraz bardziej przerażona. Aha, to pewnie Janek coś robi. Kombinuje jak koń pod górę. Gdzie telefon? Halo, Janek, co zrobiłeś? Dlaczego mnie walisz po plecach? Krzyczę. Nic ci nie robię, naprawdę to nie ja, tłumaczy zaskoczony. I ja wiem, że mówi prawdę. I znowu oglądam się za siebie. To kto? Pytam już tylko dla formalności. Nie wiem, ale opowiedz, co się stało, opowiedziałam. Najgorsze było to, że nikt nie potrafił mi wytłumaczyć, co się ze mną dzieje. Inni energoterapeuci, bo na jednym nie poprzestaliśmy, wprost odmawiali pomocy w tej dziedzinie, bo oni się tym nie parają, bo to jest niebezpieczne. Kolejny egzorcysta był mi konieczny, bo już nieznane mi istoty dobrały się do mnie. Trafiłam na kobietę, też z wybrzeża, więc kontakt musiał być jedynie telefoniczny. Jej odważyłam się powiedzieć o gwałtach, myśląc, że faktycznie sfiksowałam, jak powiedział jej poprzednik, ale ona mi wytłumaczyła, że tak bywa. Robiła, co mogła. Znalazła 300 parę klątw wrzuconych na mnie i na moją rodzinę. Wyczyściła, wysyłała światło.
I był spokój. Przez cały tydzień było cudownie. Przez cały tydzień. Potem znowu wszystko wróciło. W rezultacie pani stwierdziła, że świat astralny ma do mnie swobodny dostęp, bo bariera ochronna została zniszczona, a tego naprawić się nie da. To co ja mam zrobić? Pytam. No cóż, no trzeba nauczyć się z tym żyć. A niech cię. Jak można z tym żyć? Przecież to jest niemożliwe. Egzorcyści, jak zauważyłam, wywodzili się z reiki. Podejrzewając, że w tych naukach musi coś być na interesujący nas temat, rada w radę postanowiliśmy z bratem iść na reiki. I tak pierwsze wtajemniczenie i rytuał przyjęcia. Siedzimy na krzesłach ustawionych w krąg, jedno przy drugim. Zamykam oczy i widzę, jak pod ścianami sali ustawiają się rycerze w złotych zbrojach, tworząc wokół nas krąg. Jakaś energia, jak lekka mgiełka, wszystko zasnuwa, ale nie przeszkadza w widzeniu. W ścianie otwierają się drzwi i wchodzą następni rycerze, tworząc szpaler. Widzę to wszystko przed sobą, jakby to tworzyło się dla mnie. W drzwiach ukazuje się jeszcze jeden rycerz, specjalny. Zbroję ma lśniącą, zdobną, na głowie hełm z pióropuszem, miecz u boku, też jakiś specjalny. Idzie w moim kierunku, przystaje tuż przede mną i składa ukłon z szacunkiem i oddaniem. Wpatruję się w niego, bo wszystko to dzieje się na moim jednym oddechu. Nawet myśleć nie nadążam. Zauważam, że on patrzy na kogoś, kto stoi za mną. To postać dużo większa niż ja i bardzo majestatyczna. Tylko wrażenie, bo nie jestem w stanie się obejrzeć. Stoję jak kukła i dociera do mnie powoli, że ja tu wcale nie jestem ważna. Nikt mnie ani słowem, ani spojrzeniem nie zaszczycił, choć czułam, że ta cała ceremonia odbyła się z powodu nas, tych paru żywych osób poddających się rytuałowi. <laughs> Przypomniała mi się taka chińska opowiastka, jak to małpa siedziała na dachu świątyni i wszyscy wchodzący kłaniali się bóstwu siedzącemu przy wejściu, a biedna małpa myślała, że to jej hołdy składają. Tak się właśnie trochę głupio poczułam. Wielka mistrzyni Jadwiga skończyła ceremonię i poprosiła uczestników, żeby opowiedzieli, co czuli lub widzieli. Ktoś zobaczył skrzynię, drugi coś innego, trzeci tańczące aniołki, a na końcu ja opowiedziałam, co zobaczyłam. Wielka mistrzyni siedziała z wypiekami na twarzy i błyszczącymi oczyma.
Dostaliśmy dyplomy i kilkustronicowe broszurki z tajemniczymi znakami i objaśnieniem, do czego służą. O egzorcyzmach nie było ani jednego słowa, nawet jednego. Drugie wtajemniczenie i rytuał. Spodziewałam się równie ciekawej sceny jak poprzednio, a tu nic. No, nie całkiem nic. Cały czas błądziłam korytarzami podziemnego labiryntu, wypełnionego czerwoną mgłą, bez przewodnika, bez końca i bez wyjścia. Znowu dostaliśmy dyplom i broszurkę, a o egzorcyzmach ani słowa, nawet jednego. I co? Zwracam się do Janka. Nie wypał? A skąd mam wiedzieć? Jest jeszcze przecież trzeci stopień, mistrzowski. Może dopiero tam uczą, jak egzorcyzmować. Janek snuł ciche przypuszczenia. Dobrze, to co robimy, pytam, bo każdy stopień jest droższy od poprzedniego o drugie tyle. Szkoda forsy. Jedno z nas może sprawdzi tego wielkiego mistrza, a drugie specjalizację dotyczącą serca, bo taka też była. To co, zrobimy tak? Zaproponował brat. Okej, tak zrobimy, potwierdzam. I Janek zrobił wielkiego mistrza, a ja specjalizację. Scen już nie było. Dostaliśmy następne dyplomy i broszurki, ale o egzorcyzmach ani słowa, nawet jednego. To gdzie do pioruna oni tego uczą? Co, szkoły masońskie pokończyli? Jak się dowiedzieć, kto szkoli egzorcystów? Byłam niepocieszona. Trzeci dyplom, a o egzorcyzmach nic. Zdążyliśmy się zaprzyjaźnić z wielką mistrzynią, Jadzią, która nas inicjowała. A ja nadal żyłam w koszmarze. Zaczęło mi zdrowie szwankować, ciśnienie, serce, napady strachu. Dzieci woziły mnie po specjalistach, żeby matkę jakoś ratować, ale lekarze nie znajdowali we mnie konkretnej choroby. Czasem miałam wrażenie, że podejrzewają mnie o symulację, a świat astralny coraz chciwiej wyciągał po mnie łapy. Bałam się zasypiać, bałam się zamknąć oczy. Byłam tak zmęczona, że nawet nie wiedziałam, kiedy odpływam. W taki niby sen wchodziłam momentalnie. Na przykład wiedziałam, że śpię na łóżku, a tu otwierają się drzwi w ścianie, których faktycznie nie było. I wchodziły postacie ciemne, jak z dymu, i kładły się przy mnie. Z ust robiły ryjek i zbliżały go do mojej szyi lub brzucha. Zrywałam się z wrzaskiem, cały dom stawał na nogi. Tak nie dało się żyć. Do tego w żaden sposób nie można się przyzwyczaić.
Samobójstwo. Może to będzie wyjście. Ale jak na złość, im więcej o tym myślałam, tym bardziej wyraźnie widziałam, że to nie jest żadne wyjście, że po fizycznej śmierci trafię akurat w ten ohydny astral, który mnie tak prześladuje. Znalazłam się w matni. Ani żyć, ani umrzeć. Trzecie wyjście to próbować się ratować. Ale jak? Wszystkie możliwości wykorzystałam. Więc co jeszcze? Tyle razy zadawałam sobie pytanie, czy ja jeszcze kiedyś będę normalnie żyć? I byłam pewna, że to nie jest możliwe. Janek robił, co mógł. W międzyczasie dotarł do satanisty. Faktycznie wiedzieliśmy, jak się nazywa i gdzie mieszka. Sąsiad chłopaka opowiadał, że jak musi do niego pójść po coś, to Biblię bierze ze sobą, tak dla ochrony. Brat się tak podszkolił w posługiwaniu się wahadłami, że w jakimś momencie stwierdził: mam go, teraz to ja na niego mogę skierować strumień energii, ale to będzie śmierć. Ja go faktycznie mogę zabić i nikt mi tego nie udowodni. To na co czekasz? Pytam. Irena, ja nie mogę tego zrobić, nie mogę i już. Nie wiem dlaczego, ale jest we mnie taki opór, że nie zrobię. I nie zrobił. A kiedy znowu w nocy z krzykiem uciekałam z łóżka, miałam w głębi duszy żal do Janka. Z jednej strony wiedziałam, że postąpił słusznie, ale z drugiej nie umiałam sobie z tym poradzić. Ten koszmar trwał już blisko 2 lata. Styczeń 2008 roku. Telefon. Irena, jak chcesz, to cię umówię na konsultację z jednym facetem. Byłam u niego i myślę, że jeszcze jedynie on może ci pomóc. Och, dziękuję, Jadziu. To wielka mistrzyni. Bardzo się cieszę, umów mnie. Facet nazywa się Popko. Pojechałam, rozmawiałam z nim. Coś robił, rękami machał. Dziwny był, ale zaufanie wzbudzał. Zupełnie nie wiedziałam, co robił, ale po powrocie do domu położyłam się spać. I spałam 12 godzin, bez przerwy, spokojnie jak noworodek. Wreszcie spałam. Niski astral został zamknięty. Prąd w moim ciele został wyłączony. Połączenie z satanistą zerwane. Nawet to ni coś, ni ktoś w moim wnętrzu też zniknęło. Nastał spokój, cisza. Było mi tak radośnie i szczęśliwie, jak jeszcze nigdy. Choć uważnie obserwowałam, czy dawny stan nie wraca, ale nie wracał. Nieśmiało zaczynałam się cieszyć. Powoli zaczynałam wierzyć, że tak już zostanie.
Dziękowałam opatrzności za Zbyszka, za to, że istnieje taki ktoś, kto wie o tych wszystkich dziwnych rzeczach, kto wie, co z tym zrobić, potrafi to zrobić i chce. Chce ludziom pomóc w sprawach, które ich przerastają. Zostałam przy Zbyszkowych naukach, bo przemówiły do mnie czynem. Dziś, po tylu latach, rozumiem, co mi się przydarzyło i umiem to fachowo nazwać. Ale wtedy dla mnie to był cud, coś niewiarygodnego. Jakby ktoś podarował mi nowe życie. Nie, nie nowe, ale w ogóle życie. Bo podarował. Dziękuję Ci, ojcze, dziękuję Ci, Zbyszku. Przypomnę tu, że już przed paru laty powstał pomysł, w większości Zbyszkowy, by napisać pracę zbiorową na jakiś wybrany temat. Ale nie zebrało się aż tyle jednorodnego materiału. Dziś jest nas dużo więcej i mamy dużo więcej doświadczeń w związku z działaniami naszego Zbysia. I oto mój apel. Piszcie, opowiadajcie lub wysyłajcie choćby do mnie, a zbierzemy materiały na książkę i wydamy ją jak przepis na lepsze życie. Mogę na bieżąco informować, ile historii wpłynęło i jak dużo już mamy treści do naszej pierwszej wspólnej edeńskiej książki. Świat czeka na wasze historie. Pa, do miłego następnego.